Matematyka E Z O jest to program, który jest podzielony na cztery filary. Jest to bardzo ważne, dlatego że w zupełnie inny sposób e, uczymy różne grupy wiekowe. Pierwszy filar skierowany jest do dzieci przedszkolnych i zerówkowych. Jest tam absolutnie nauka przez zabawę, przez doświadczanie, e, przez liczne gry i zabawy. Drugi filar, który został nazwany Budujemy fundamenty, jest skierowany do dzieci wczesnoszkolnych z klas jeden trzy. Tam zabawa ustępuje już grom i doświadczeniom i program jest tak napisany, żeby wychodził ponad podstawę programową. Trzeci filar jest to już zupełnie inna nauka, dlatego że jesteśmy tutaj już dostosowani do podstawy programowej. Naszym celem jest wspieranie przede wszystkim dzieci w nauce szkolnej. Dzięki tematom przerabianym u nas na zajęciach potrafią więcej, rozumieją więcej i czują większy komfort. Czwarty filar jest to filar skierowany już do dzieci z siódmej i z ósmej klasy. Wykracza on ponad podstawę programową i jest świetnym fundamentem pod e, liceum. W naszej szkole podejmujemy się dość trudnego zadania. Uczymy dzieci samodzielnego uczenia się. Wydaje mi się, że to jest bardzo istotne. Co więcej, na w każdych zajęciach, każda lekcja to jest ciągłe prowokowanie dzieci do myślenia. I to nam się udaje.